Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj akurat może nie idealne warunki, bo tak jak widać na kamerce, trochę zawiewa, no ale nie jest to już straszny wiatr, bo średnia prędkość to jest tam między 4 a 5 km na sekundę. Oczywiście w porywach na pewno byłoby więcej. Nie ma aż tak dużo tych porywów, więc i też nie ma za bardzo co przeżywać, prawda? Ale tak, dzisiaj zabieg na chwasty dwuliścienne. No rzepak jest, tak jak widzicie, w przenajróżniejszych fazach, od liścieni po 6 liści. Miałem tutaj najpierw robić regulację, ale szczerze wam powiem, że no jutro, pojutrze, znaczy inaczej, cały weekend, łącznie z czwartkiem, gdzieś tam jakieś deszcza i to spore ilości opadów, więc na chwasty <clears throat> dwuliścienne może być za późno. Nie tyle co chodzi o rzepak, że będzie on jakby bardziej to odczuje, bo on sobie z tym poradzi. To tam nie ma dwóch zdań, nie ma się o co przejmować. Bardziej martwiłbym się tym, że on i tak już jest duży, bardzo mała przestrzeń między rzędziami została, bo tu gdzie na słabszej ziemi, no to sami widzicie, jak to wygląda. I później, wiecie, jak popada, no to znowu się odwlecze 2, 3, 4 dni i może być tak, że już tych międzyrzędzi widać w ogóle nie będzie. Stąd też decyzja, że nie regulacja, tylko jednak chwasty, bo to jest jakby bardziej pożądany zabieg, znaczy bardziej wymagalny że zabieg teraz, aniżeli regulacja. <clears throat> Regulację zrobi się mocniejszą, ewentualnie później poprawi jakimś jakimś triazolem, o tak to nazwijmy. Myślę, że tebukonazol w większej dawce <clears throat> jako ewentualne <clears throat> wspomożenie regulacji. Nie jeden już to chyba stosował z was, jak i ja. Więc tutaj bym się tym naprawdę nie przejmował. Nie przejmował, dlatego, no tak jak mówię, no dlatego lecą, wlatują chwaściki i tak jak widzicie na załączonym obrazku, gdzie ciężka ziemia, gdzie gliniasta, no to już tutaj aż tak kolorowo nie jest. <clears throat> Aczkolwiek, no widać, że po tym nawet ostatnim deszczu już tu zaczyna rzepak wychodzić liścienie, liście pierwsze, gdzieś zaczyna to chodzić. Ale Dlatego też regulację sobie odpuściłem, bo by trzeba było tam może wyłączać, tu załączać, tu tam, no wiecie, cudawianki na kiju bawić trzeba byłoby się w to, <clears throat> w obniżanie dawki, w zwiększanie dawki. O, jeszcze Ania dzwoni. Ania, nagrywam teraz, nie mogę. Tak więc, no to jest zabieg, który no może więcej krzywdy narobić, a później nie będzie jakby tej odpowiedniej skuteczności, pożądanej mojej skuteczności. Stąd też dzisiaj wlatują chwasty, nie żaden inny zabieg. Mam jeszcze tutaj do dokończenia to pole, jeszcze jedno 6-hektarowe, kolejny opryskiwacz. Odczepiam opryskiwacz, podczepiam rozsiewacz. No i też jest taki plan, żeby gdzieś tam wyruszyć dzisiaj też z wysianiem nawozu pod korzeń. No bo jak jutro i pojutrze i po pojutrze ma popadać, obym tylko tego deszczu nie przegonił, to powiem wam, że no byłyby idealne warunki pod to, żeby gdzieś tam wysiać ten nawóz. No i ładnie by się rozpuścił, przemieścił. No i myślę, że tego w przyszłym tygodniu będzie już coś koło 20. Oczywiście zobaczymy jak warunki, bo tak jak mówię, ja sobie mogę tutaj gdzieś tam jakieś założenia, prawda, robić, ale pogoda sama zweryfikuje i powie co, gdzie, jak i kiedy siać. Wracając do samego zabiegu, <clears throat> no to rozwiązanie z ubiegłego roku, czyli Belkar Klipper, odpowiednio 0,25 i 0,75 litra na hektar. <clears throat> Także do tego stymulator Cleanse Grow i takim rozwiązaniem właśnie lecimy. Sprawdzone rozwiązanie stricte też na bodziszka, bo są tutaj właśnie w większości pól, bym powiedział, że nawet 80% areału to jest właśnie na polach, gdzie ten bodziszek występuje, a nie za bardzo mi się on podoba na polu, zresztą tak jak i inne chwasty, więc tutaj nowa substancja, znaczy nowa substancja, która jest już na rynku spory, spory czas. A gdzie tutaj jest ścieżka? O, tu jest. Który jest, no już kilka dobrych lat na rynku. Mianowicie Arylex, który tego bodziszka nam czyści. Nam czyści. No i teraz szczerze wam powiem, że bardziej się boję o ten rzepak, który jest tutaj właśnie w fazie liścia, liścieni, a szczególnie tych liścieni, no bo tutaj może trochę przytrzymać ten rzepak, te rozwiązanie. Nie ma co się bać na tych większych rzepakach, aniżeli na tych mniejszych. <clears throat> Tak więc wracając jeszcze raz do substancji, no i co tam mamy? Metazachlor, aminopiralit, pikloram. Wszystkie substancje super się uzupełniają. Zresztą, tak jak mówię, sprawdzone rozwiązanie ze mną już bodajże trzeci rok. W pierwszym na części areału, w ubiegłym roku na całym areale, no i w tym tak samo zostaje na całym areale <clears throat> te rozwiązanie. Więc myślę, że tutaj mogę być spokojny o chwasty dwuliścienne. Bardziej gdzieś bym mógł się przejmować tym właśnie małym rzepakiem i czym jeszcze tym, że, no, że nie ma aż tak dużo tych chwastów, tak? No, gdzieś, nie gdzieś one występują, są w fazie siewek. No mamy też tutaj metazachlor, który no stricte działa również i doglebowo. Więc ewentualności, które będą wschodziły, <clears throat> on tutaj pozałatwia. Kurde, te gardło nie daje mi spokoju. Już chyba drugi tydzień walczę z tą chrypą taką w gardle. No ale nie ja jeden chory, a robota się sama nie zrobi i trzeba tutaj równo zaginać. Tu jest ścieżka, tu. <clears throat> Jeszcze ten rzepak nie jest tak wyjeżdżony, a to już jest trzeci przejazd. No już teraz trzeci przejazd to myślę, że będzie gołym okiem widoczny. Chociaż sami widzicie, gdzie ciężejsza ziemia nie powschodzi. A tu co przejechane kołem, a on i tak gdzieś tam poodbija. No to jest chwaścidło, nie roślina. Dobra, to tyle. Króciutko jeszcze odmiana, nowość 312, następca 303. Zobaczymy, co on tutaj za plon pokaże. Myślę, że za rok, niespełna już rok, będziemy o tym dyskutować. Do usłyszenia, jak będę rozsiewał nawozy. Coś tam nieśmiało zaczyna znowu padać. Jest okazja, żeby właśnie wymienić, zrobić przegląd w RC. No może by odchylić, a nie ciągnę na siłę jak głupi jakiś. Dobra, trochę tam psik psik zrobimy.
Bo już 250 godzin wyskoczyło. <clears throat> Więc jest okazja, żeby i to zrobić. Filtry, paliwo, silnik, olej, silnik i tak jak mówiłem, ten duży też filtr do wymiany i filtr kabinowy. No, o, dobra. Wtyknięty. No i oczywiście sam olej do wymiany zalejemy plusem. Jest 200, także jeszcze nie zaczęta. Mógłbym może i ten pochodzić, ale to jest mocno, mocno zabity, już nie ma co go tam dmuchać. I ten w kabinie, ale tu Tomek musi sobie wydmuchać jeszcze tą pokrywkę. No i powoli <clears throat> ten przegląd sobie zrobimy i będziemy mieli sprawę załatwioną. Siąpi. Później jeszcze pewnie odepniemy opryskiwacz, zesprzęgniemy go z rozsiewaczem. W sumie takie mrzenie to można byłoby i śmiało siać ten nawóz, ale jeszcze trochę takiej pracy porządkowej jest, więc będziemy jeszcze te inne rzeczy załatwiać. A może wieczorem albo ewentualnie jutro będzie można posiać pod korzeń ten nawóz, tak żeby już to było spokojnie, wtedy tylko zostanie nam same doprawienie i sprawa załatwiona.